Rozpoczynamy nowy rok szkolny, może jak zawsze z niechęcią, ponieważ znowu trzeba się uczyć, znowu rodzice będą musieli usiąść z dziećmi do lekcji, nauczyciele znowu będą musieli podejmować trud uczenia i po tej dwóch miesiącach wakacji pewnie nam się wszystkim nie chce. Tak jak samo jak nie chciało się łowić ryby Piotrowi, który znowu przypłynął do portu i nic nie ułowił. Spotyka Jezusa, który mówi do niego: wypłyń na głębię, zarzuć jeszcze raz sieci. I on go posłuchał i wydobył sieć pełną ryb. Dzisiaj Jezus do nas też mówi: zarzuć jeszcze raz sieci. Spróbuj jeszcze raz wobec tych dzieci i młodzieży, których postawiłeś krzyży, których wydaje ci się, że już nic więcej im nie dasz. Spróbuj jeszcze raz zarzucić sieci. W wychowaniu chcemy widzieć efekty już od razu, tak jak w życiu, ale wychowanie trzeba czekać. Psalmista mówi, że człowiek sieje, ale to Bóg daje wzrost. Siejmy więc dobro, zarzucajmy tą sieć, nawet jeżeli nic nie łowimy. Zobaczymy, że za 5, 10, 20 lat możemy zobaczyć efekty i to jest chyba piękne i budujące. Więc posłuchajmy Jezusa, zarzućmy jeszcze raz sieci, a zobaczymy, że kiedyś się napełnią dobrocią, wartością, którą przekazaliśmy nawet kosztem swoich siwych włosów.